Następnie, drodzy Państwo, czeka nas niespodzianka przygotowana przez gospodarza naszej gminy. W takim razie zapraszam serdecznie i życzę udanej zabawy.
Porozmawiać.
Mecz. Mecz w telewizji.
A to nie przeszkadzam. A którzy to nasi? No, po czym poznajesz, którzy to nasi?
Po grze.
I co, wygrywamy?
Jeszcze nie.
A jak się nazywa ten, co ma piłkę?
Żywinio Komandoro.
To nasz?
Kobieto, nasz to by się nazywał jakoś zwyczajnie.
O mnie, Boże, o mnie! Może ja też bym chciał gdzieś pójść. Do miasta, do ludzi.
Kurczę, Niuniuś, zrozum, że miejsce mężczyzny jest przy garach. Chłopaki, przestańcie, nie macie żadnych szans.
Chłopaki, uciekajcie!
No już nie, słuchaj.
Łykaj tlen, łykaj tlen. Od razu rumieńców nabrał. Rybka moja złota. Się mogła spiąć w sobie, tak się przemóc i tak mu.
Wiesz co, głowa mnie boli, tak jakiś zmęczony jestem. Cały dzień grałem na kompie, paznokcie odgryzałem.
Boże jedyny, przecież ty mi się zatyrasz na śmierć. Ty musisz przystopować.
Nadrobić zaległości w praniu, sprzątaniu, gotowaniu.
Tak, tak, każda z nas hobby jakieś ma.
Słuchaj, ja mam celulitis, a ty co masz? Zazdroszczę ci.
Tak, tak, kobitki, słuchajmy naszych facetów.
Świat za ciebie nadstawia głowę, podnosi krzyk, a ty z daleka, bo tak lepiej. I w razie czego nie tracisz nic. Lecz dziewczyna jest już z innym, aha, i pozostał mi tylko biały liść. Hej dziewczyno, spójrz na misia.
W oczach ma tylko białe łzy. Płynie czas, płynie czas, jak ta rzeka. Już nigdy nie wrócą tamte dni. Dziewczyno, spójrz na misia i przypomnij, przypomnij chłopca ci. Nieszczęśliwego, białego misia, który w oczach ma tylko białe. Może dam radę coś zawodowego. A na imię miałaś właśnie Beata. Piękne imię, muszę przyznać, miła ma. Już od dawna ciebie nie widziałem. Tak mi smutno jest bez ciebie, tak mi źle. Lecz myślę, że kiedyś się spotkamy. Aha, pomyśl sobie, tam nad Nickiem białe dnie. Te wspomnienia w mej pamięci pozostaną i na zawsze w sercu schowam je. Jestem.
Jeden chudy To jest grany kot.